Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Astylla się kłania. Dzisiaj mm, zrobię taki układ reinkarnacja Crowleya. I to można stosować do, aby się dowiedzieć o swoich wcieleniach. No na przykład można mówić, kim byłem w pierwszy, w pierwszy, w ostatnim wcieleniu, kim byłem w drugim wcieleniu, kim byłem w trzecim wcieleniu i tak można sobie niezliczoną ilość tych wcieleń po prostu zobaczyć, kim tam się było. Ale na początku jeszcze takie dwa pytanka krótkie od pani Beatki i pani Ani. To od razu odpowiemy na te pytania. Pani Beatka pyta się, czy zostanie jeszcze mamą. No to zobaczymy tak szybko na trzy karty. Czy pani Beatka jeszcze zostanie mamą? No jest taka szansa, pani Beatko, i nawet hmm, mog-, mogłyby być bliźniaki. <laughs> Ale rzeczywiście zostanie pani jeszcze mamą. Pani Ania. Czy powinna spełnić swoje marzenie i kupić sobie domek letniskowy na kredyt? Dobrze, pani Aniu. Zobaczymy, czy pani kupi sobie domek, czy powinna pani, czy powinna pani. Dobrze. Czy pani Ania powinna kupić sobie domek na kredyt? No ciężko, ciężko będzie, <clears throat> ale ma pani szansę. Musi pani uważać, żeby nie przepłacić tego domku. Jeśli pani rzeczywiście sobie go już wybierze, niech pani dobrze go obejrzy. No powinna pani sobie spełnić to marzenie, wiadomo, bo to będzie coś takiego, taka odskocznia dla pani i chociaż będzie ciężko go kupić, no będzie ciężko, jest tu pokazane jakieś tam problemy, ale może pani spełnić i kupić sobie domek letniskowy. Dobrze, a teraz będziemy stawiać układ reinkarnacja Crowleya.
Układ składa się z dziesięciu kart i na przykład chcę wiedzieć, kim byłam <clears throat> w swoim trzecim wcieleniu. I patrzymy, kim ja mogłam być. Kim byłam w, prze, w przeszłym wcieleniu, w trzecim wcieleniu, tak? Od początku, czyli księżyc kimś bardzo mrocznym na pewno, yy, bo tutaj ten księżyc, no to jest patron właśnie spiskowców, yy, takie tajemnice niebezpieczne jakieś posiadałam, może czarną magią się zajmowałam. Rzeczywiście ten księżyc tutaj <clears throat> pokazuje kogoś bardzo mrocznego, tak? Może być to oszust, może być to kłamca. No, rzeczywiście w księżycu ktoś, kto, no wiadomo, nie był, nie był do końca dobry, tak? Teraz druga karta. Gdzie mieszkałem? No ta dwójka tutaj denarów. No wiadomo, gdzieś tam nad wodą. To na pewno. Na pewno na północy. No to może być na północy Europy, powiedzmy, bo coś takiego jest zimnego w tej karcie, że rzeczywiście sądzę, że to była północ Europy. No mogło być to dwa wieki przed naszą erą. No ale też były tutaj takie mm, wyjazdy, nawroty, powroty. No w jednym miejscu na pewno tutaj nie siedziałam. Czy byłam szczęśliwą osobą, bardzo taką szczęśliwą, gromadzącą jakieś dobra yy, i taką też samolubną i z, i z tego powodu może też taką szczęśliwą. Hmm, Co jeszcze? No na pewno jakieś skąpstwo w tej karcie widać.
Ktoś szczęśliwy, ale bez przyjaciół, tak, taki właśnie zamknięty yy, w sobie człowiek. Następna karta, czwarta. Kto był moją bratnią duszą? I ósemka buław tutaj wyszła. No może bratniej duszy tu jako człowiek zbytnio nie posiada, posiadałam, ale jakieś takie krótkie, szybkie znajomości, jakieś romanse, wszystko takie krótkie, takie na chwilę. Czy w tym życiu jakieś y, są moje bratnie dusze, osoby, które spotkałam w tamtym życiu, y, gdzieś obok mnie teraz y, i są na pewno gdzieś tutaj y, jako moja rodzina, y, bliska rodzina, gdzieś y, powiązania z krewnymi. No i Wam muszę powiedzieć, że moje powiązania z krewnymi nie są zbyt takie, powiem Wam, mocne. I może dlatego, że z tamtego wcielenia, że tak też nie zależało, nie zależało mi na ludziach, ale gdzieś tam oni, oni są koło mnie cały czas. Dobrze. Następna karta. Y, czy miałem dzieci w tamtym wcieleniu? No tak, jest tutaj na pewno y, są dzieci. No na, tu jest syn, no ale tych dzieci mogło być tam więcej. Czym się zajmowałem, tak? I tu jest siódemka monet. No ja myślę, że tak bardziej jakimś rolnictwem, bo tutaj rzeczywiście ktoś, ktoś, kto zajmuje się mm, jakimiś zbiorami, no, no jakieś też y, naturalne talenty, naturalne talenty, które były wykorzystywane na pewno w tym wcieleniu. I karta ósma. Jak umarłem? No i tu jest wisielec. Hmm. Mogło być to przez samobójstwo. Mogło być to przez chorobę psychiczną jakąś. Yy, albo taką długo, długoterminową, męczącą. Następne pytanie, dziewiątka. Jakiej lekcji nauczyłam się w tamtym życiu? Czego się nauczyłam? I tutaj właśnie pokazane, że za bardzo niczego jeszcze wtedy się nie nauczyłam, że ta lekcja mi poszła źle w, tam, w tamtym wcieleniu, bo ta dwójka mieczy <clears throat> to jest, to jest właśnie impas. To jest coś, czego się nie zrobiło i ja tutaj po prostu nie przeszłam tej lekcji.
Czego muszę nauczyć się w tym życiu? No i tutaj jest diabeł. No może, żeby być właśnie bardziej otwartym na jakieś rzeczy mm, takie hedonistyczne, jakieś y, folgowanie sobie, czy, czy w, y, w swoim jakimś y, <clears throat> marzeniom, folgowanie y, sobie w różnych tam innych rzeczach. <clears throat> Ale myślę, że przyjemnie spędzać czas z ludźmi, nie być taką zamkniętą istotą, jak w tamtym właśnie wcieleniu. No ale ta istota, ta, ten człowiek był, y, był taki mroczny, zamknięty, samotny może nawet. Mimo to, że tam może miał rodzinę, ale co z tego? Co z tego, jak był skąpcem. No i to wszystko, widzicie, możecie sobie takie y, robić po prostu układy i może coś tam z tego wywnioskujecie, tak? I to wszystko będzie na dzisiaj. Dzisiaj taki krótki filmik. Zapraszam Was na swoją stronę w w w kropka astylla kropka p l. Zapraszam, żebyście się też do mnie zgłaszali na odpłatne wróżby. Wróżę przez telefon, przez Skype'a możemy się umówić w moim salonie wróżb. Także wszystkich zapraszam serdecznie i do zobaczenia. Pa, pa!